Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Terrarię z Megamaniakiem. Jak widzicie, mam tu wszystkie materiały potrzebne do budowy. Mm, więc ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. Ok? Jestem z powrotem. Jak widzicie, nie zrobiłem tego tutaj za dużo, nie miałem więcej pomysłów. Takie domki dla N P C wystarczą na razie, jak na razie. A teraz, jak obiecywałem, nie wiem, czy obiecywałem, ale na pewno tak zrobimy. Przejdziemy się do cave'a. Nie słyszę je. Dobra, nie trzeba. Ok, więc pociskamy sobie do cave'a. Aha, yy, nazwę to tak. Mm, Mob Grinder. Yy, stworzył, stworzę sobie może Mob Grinder. O fuck, za dużo slime'ów. Ja pierdzielę. Ale one nie są mocne. One tylko dużo uderzają. Moc slime'a. No chodź tutaj. Lol. Nie są takie słabe. E, to. Mniejsza. Sporanek. Mm. Nie było mnie długo, bo musiałem do sklepu jechać. Do dwóch sklepów, no. No. Jak na złość. Nie lubię, gdy te pnącza wyrastają cały czas. Chodź, chodź. Oj, come on, come on, come on. No, ja go uderzyć nie mogę, a on nie leje. O, serduszko. Fuck yeah. O, złoto. Jeszcze bardziej fuck yeah. O, dirt. No jeszcze bardziej. No, jak ja tego gówna nie lubię. No wypierdzielaj, chamie. Fuck you. No come on, ukaż się.
Ty dziwko. Nie, nie wytrzymię. No to tak się te zombiaki tu robią. Fajny mob grinder. No chodź, no chodź. Przestanę machać mieczem, zaraz pewnie skoczy. No. Przecież nie ma dużo H P. Te monitor na hita mam. Ja nie wiem, którędy się poryje teraz. Co mam miecz? Come on. Come here. Come here. Łaski bez. Patrzcie, użyjemy sobie serduszka. Ja nie. Eee, to nie taka frajda jak kiedyś. Kiedyś to ja się podnieciłem, jak miałem jednego golda. Co jeszcze u kolegi na serwerze grałem. E, pozdrawiam, Siwy. Co on, on mnie nauczył grać. Takie różne E Q tam dał. Zresztą mogę też kiedyś pokazać postać. Moją pierwszą postać na Terrarii, co ulepszył ją, pomógł mi z wszystkim, ale to wtedy graliśmy w czwórkę na serwerze, ale ja to się tam obraził. Aha, o te drzwi, bo rozwaliłem mu raz drzwi. Śmialiśmy się z niego wszyscy i on się obraził, bo postawiłem dwoje drzwi naraz i nie mógł ich otworzyć, bo się blokowały. Bo mu drzwi co chwilę niszczyłem. No, żelazo, come on. Okej. Dobra, robimy mob grinder. Mob grinder, mob grinder, mob grinder, mob grinder. Kurde, ale lagi w Terraria się ścina, no to już jest niemożliwe.
Emma. Emma to jest chyba ta, co sprzedaje rośliny. Nie wiem, nie kojarzę właśnie. Muszę sobie przypomnieć. Co mi mówić? Nie, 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 źle to zrobiłem. Tak, niech to będzie. No i teraz, fuckaj się, no. Jak ja to zrobiłem? Nie, było o jeden stopień wyżej. No. Won ode mnie. A, nie, nie, no come on, come on, dawaj na solówę, come on. No, chodź. Kici, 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 chodź do papy. Aaaa! Papa Smurf cię zapitoli. Come on! Aaaa! Dawaj, dawaj na ryj. Czemu ja mam różowe trampki? Hmm, oldschoolowe. Jakie pedalskie. Zaraz dopiero zauważyłem. Come on! Stupid bitch. Oh no! Fuck yeah! Aha, właśnie, e, dostałem... Mm, kolega wysłał mi, znajomy, no, e, wysłał mi program, dobry program do nagrywania. E, serdecznie pozdrawiam, e, Chudego. Chyba tak to będziemy robić. Z tym griderem tyle jest roboty. Dlaczego mówię grinder? Dzisiaj już chyba Minecrafta nie zrobię. Bo słaby jestem, cały dzień na kompie pociskam. Znudzony jestem już trochę komputerem, nie chce mi się.
Aha, może zrobię prezentację konta na Shakes Fidget. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest za gra, ale powinno dużo osób wiedzieć. Ponad dwadzieścia milionów osób w to gra. Dobra, czas mi już łapie. Będę się powoli z wami żegnał. A więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i na razie.